Jana Pawła uczniowie, słowa Ojca, w czyn chcemy przemieniać, pomagać ludziom i wciąż pamiętać Twoje myśli, które drogi wskazują, Twoje słowa, które uczą mądrości, Twoje czyny przepełnione miłością, by na zawsze czyste serce już mieć. Trudno być dobrym człowiekiem, gdy świat pędzi i goni bez celu. Dlatego razem przypomnieć warto Twoje myśli, które drogi wskazują, Twoje słowa, które uczą mądrości, Twoje czyny przepełnione miłością, by na zawsze czyste serce już mieć. Twoje myśli, które drogi wskazują, Twoje słowa, które uczą mądrości, Twoje czyny przepełnione miłością, by na zawsze czyste serce już mieć.
Witamy wszystkich na Festiwalu Piosenki Papieskiej pod hasłem Jan Paweł drugi Człowiek Święty. Nie jest tajemnicą, że do tego rodzaju przedsięwzięcia zainspirowała nas kanonizacja papieża, patrona naszego gimnazjum.
My, Jana Pawła uczniowie, chcemy pielęgnować wartości duchowe Ojca Świętego także przez piosenkę. Potrzebujemy mistrza, bo wychowanie przez autorytet daje nam skrzydła i stanowi fundament wszystkiego, co możemy osiągnąć.
Wie o tym dobrze pan Zdzisław Fortuna, dyrektor naszej szkoły, którego poprosimy teraz o zabranie głosu.
Witam Państwa bardzo serdecznie na Festiwalu Piosenki Papieskiej w Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego w Gąbinie. Dzisiejsze spotkanie jest dla nas bardzo ważne. Chcemy oddać hołd naszemu patronowi, papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu, dziś już świętemu. Witam gorąco wszystkich uczestników dzisiejszego festiwalu wraz z opiekunami. Cieszę się, że naszą, na naszą uroczystość przybyli goście. Witam bardzo gorąco księdza profesora Andrzeja Rojewskiego, wykładowcę Wyższego Seminarium Duchownego w Płocku. Witam księdza proboszcza Józefa Szczecińskiego. Serdecznie witam burmistrza miasta i gminy Gąbin Krzysztofa Jadczaka. Witam panią Elżbietę Kamińską, prezesa Związku Piłsudczyków Oddział Gąbin. Witam wszystkich gości niewymienionych tu z nazwiska, a obecnych na dzisiejszym festiwalu. Pragnę jeszcze poinformować, że sponsorami dzisiejszego festiwalu są ksiądz Józef Szczeciński, burmistrz miasta i gminy Gąbin Krzysztof Jadczak oraz pan Jacek Kamiński, właściciel sklepu muzycznego z Płocka. I żeby nie przedłużać, chciałbym życzyć wszystkim uczestnikom udanych występów, satysfakcji i wiele radości. A teraz chciałbym poprosić naszych gości, księdza Andrzeja Rojewskiego, burmistrza Krzysztofa Jadczaka oraz księdza Józefa Szczecińskiego.
Chciałem powiedzieć ziomkowie moi, przecież stąd jestem. Jest mi niezmiernie miło, że mogę być wśród was i że o starym księdzu, tu urodzonym, nie zapominacie, tak jak i on nie zapominał o Gąbinie. A a propos festiwalu chcę powiedzieć tyle. Święty Augustyn powiedział kiedyś tak: kto kocha, ten śpiewa. Gimnazjum imienia Jana Pawła drugiego kocha swojego patrona i dlatego śpiewa. A w pieśni jest zawarta ogromna mądrość tego sformułowania, kto kocha, ten śpiewa. Na pewno się Augustyn nauczył od swego wielkiego mistrza, od biskupa Mediolanu, świętego Ambrożego. W czasach, kiedy Ambroży był biskupem Mediolanu, były też grupy wierzących, którzy chcieli trochę jednak na swój sposób interpretować Ewangelię i ją zaczęli źle interpretować. Co robił biskup Ambroży? Układał hymny, bo zawsze treść, której towarzyszy melodia, łatwiej wpada do serca, jest lepiej przyswajana, lepiej pamiętana. Nam też chodzi o treść. Dziewczęta powiedziały przecież, że chcą przekazać naukę Jana Pawła drugiego w piosence. Powodzenia. Przekażcie ją nam. I przekażcie z takim młodzieńczym entuzjazmem, bo w starszym wieku o entuzjazm trudno. Ale jak człowiek jest wśród dzieci i młodzieży, to nabywa tego entuzjazmu. I wy jesteście dzisiaj taką iskierką, która na pewno w sercach nas starszych rozpali też i miłość, i treść nauki Jana Pawła drugiego i pomoże nam żyć. Dzięki serdeczne, powodzenia i wszystkiego dobrego.
Bardzo się cieszę, że w tak wspaniałym gronie spotykamy się dzisiaj tutaj w Gimnazjum Jana Pawła drugiego w Gąbinie, naszego najmłodszego świętego. Myślę, że to wydarzenie, które było tak niedawno przez nas wszystkich przeżywane, dzisiaj Będzie wyśpiewane. Wyśpiewane na tej scenie z radością przez tych najwspanialszych z artystów. Tych, którzy śpiewają swoim sercem i tych, którzy śpiewają swoją miłością. Miłością do Jana Pawła drugiego. W tak wspaniałym, doborowym towarzystwie, bo wiem, że mamy gości tutaj nawet dwóch powiatów, to wydarzenie nabiera wielkiej rangi. Jest to pierwszy festiwal, mam nadzieję, że nie ostatni. Nasze gimnazjum Jana Pawła drugiego w Gąbinie jest znane z wielu inicjatyw, bardzo dobrych inicjatyw, które realizują dla miasta, dla szkoły, dla bliźnich i to jest też takie dzieło. Myślę, że w tak wspaniałym, profesjonalnym jury, które dzisiaj tutaj będzie sprawowało no, tą ważną rolę oceny, to możemy być pewni, że ono również będzie bardzo sprawiedliwe. Oczywiście nie ma pierwszych miejsc, nie ma takiego podium, ale dla mnie, myślę, że dla nas wszystkich, jak tutaj stoimy, dla księdza profesora, dla księdza dziekana, dla pana dyrektora, dla pań, które przygotowywały ten konkurs, wszyscy już dzisiaj jesteście zwycięzcami i tego wam życzę.
Dziękuję bardzo za zorganizowanie tego spotkania, zaproszenie tylu wspaniałych gości i artystów. Ja od razu może jeszcze inną rzecz poruszę. Nie możemy tego skończyć w tym roku. Tutaj jak zasugerował pan burmistrz, ale już się umówmy na dziesięciolecie. Nie tylko młodzi w waszym wieku, ale wy już jako nauczyciele, wychowawcy tutaj przyjedziecie ze swoimi grupami, no i historyczne spotkanie. Szkoła zasługuje na to. Naprawdę te wydarzenia z Rzymu bardzo mocno rozbudziły całą wspólnotę szkoły Jana Pawła drugiego. Było to widać przy, w czasie nabożeństwa Drogi Krzyżowej, która właśnie prowadziła aleją, ulicą Jana Pawła drugiego przy szkole i poświęcenie było później pomnika, jak też następne imprezy, chociażby wczorajsza, już nie mówiąc o sobotniej w świątyni w kościele. Więc za wszystko dziękuję, gratuluję, no i życzę wspaniałych przeżyć tutaj, wspaniałych, niezapomnianych wspomnień.
Ja jestem przekonany, że one będą wspaniałe i niezapomniane. Pamiętajcie o też przesłaniu Jana Pawła drugiego. On wszystko, co robił, robił z uśmiechem na twarzy. Nawet cierpiał z uśmiechem na twarzy. Niech tego uśmiechu i radości dzisiaj na tej sali nie zabraknie. Pierwszy festiwal piosenki papieskiej Jan Paweł drugi, Człowiek Święty, wspólnie, wszyscy razem uważamy za otwarty.